Dziękujemy za wsparcie na Patronite.
Kochani, witamy w 69. odcinku Amiga bez ściemy. Taki odcinek specjalny z mojej strony. No i oczywiście witamy, jak to zwykle my, standardowo, mój przyjaciel
Rafał Mufachyła oraz
Remigiusz Remix Kolasa.
jedziemy!
Jedziemy.
No, tak jak już Remik powiedział w zapowiedzi, tym razem on się wziął za specjala, więc bez zbędnego przeciągania zapraszamy do obejrzenia materiału.
O, i nawet nie ma spraw organizacyjnych. Wow.
<laughs>
Okej, zapraszamy na film. Siemanko, witam w dzisiejszym odcinku, który jest dość dziwnym odcinkiem, no bo poszukamy Amigi tam, gdzie jej nie powinno być. Myślałem, że na temat gier amigowych wiem wszystko. Jakie było moje rozczarowanie i zdziwienie, jak odpaliłem coś o nazwie Antstream. Kojarzycie Army Moves na Amigę? Botix? Indigo? Vampires Empire? Co to jest? A że ta gra wyszła na Amigę? Nigdy o tym nie wiedziałem. No właśnie, gra pod tytułem The Immortal. Wydana jako na 16-bitowe i 8-bitowe konsole czy komputery. Nigdy nie miałem zielonego pojęcia, że ta gra wyszła na Ami. No muszę przyznać szczerze, gdybym mógł się cofnąć dzisiaj w czasie, chętnie bym tą grę na Amidze łyknął od razu. Wspaniała gra, którą niestety poznałem dopiero na Xbox Series X za sprawą emulacji. Jakoś tak wydali tą grę. Sam jestem w szoku, te 8 bit, na co to wyszło? Podpowiedzcie w komentarzach, jeżeli wiecie. Zapraszam do materiału. Antstream Arcade. Retro w chmurze, czyli jak zagrać w amigowe gry bez Amigi.
Wiecie co? Są takie pomysły, które na papierze brzmią jak science fiction, a potem nagle okazuje się, że to coś działa. Tak właśnie było z Antstream Arcade, platformą, która pozwalała grać w stare gry bez instalowania emulatorów, bez kombinowania z romami i co najważniejsze, legalnie. Pomysł narodził się gdzieś w okolicach 2013 roku, kiedy Steve Cottam wpadł na ideę stworzenia Netflixa dla gier retro. Dosłownie, odpalasz aplikację, wybierasz klasyka z listy i grasz. Żadnych plików, żadnych konfiguracji, tylko czysta zabawa. Nutka historii, jak to się rozwinęło. Przez pierwsze lata Antstream był raczej niszową ciekawostką. Dopiero w 2019 roku wystartował oficjalnie, a z czasem do projektu dołączyli tacy giganci jak Tencent czy Atari, którzy dosypali kilka milionów dolarów na jego rozwój. Platforma zaczęła rozpychać się na PC, potem pojawiła się w Epic Games Store, a później ruszyła na kolejne urządzenia. Dziś Antstream działa praktycznie wszędzie, na PC i Macu, na Xbox One i Xbox Series X i S, na PlayStation 4 i 5, na iPhone'ie, na iPadzie, na Androidzie, a nawet na Samsung TV czy Amazon Fire TV. Krótko mówiąc, jeżeli masz ekran i internet, masz dostęp do gier retro. Co w środku? Biblioteka to już ponad 1400 tytułów, od klasyków Atari przez Amigę, aż po stare automaty arcade. Znajdziesz tam produkcje od Namco, Taito, LucasArts, Irem i wielu innych wydawców, którzy zgodzili się na oficjalne licencje. Antstream to więc nie tylko granie, ale też archiwum historii gier, gdzie wszystko jest legalne, no i fajnie uporządkowane. Jest też trochę nowoczesności. Możesz brać udział w turniejach, wyzwaniach, walczyć o rekordy, a zapis gry i rankingi są w chmurze. To niby drobiazgi, ale dodają temu staremu klimatowi trochę świeżego powietrza.
Po wyzwaniu kilku osób lub uczestnictwie w niedawnym turnieju lub Giant Slayer możesz chcieć sprawdzić wyniki i zobaczyć, kto wygrał. Możesz to zrobić, przechodząc do swojego profilu, wybierając swój awatar w prawym górnym rogu. Wyświetla on wszystkie Twoje statystyki, w tym jakie są Twoje ulubione gatunki, ile gier zagrałeś i w co ostatnio grałeś. Historia turniejów pokazuje, które turnieje są nadal aktywne, a które się zakończyły. Wybierz turniej, który już się zakończył, aby zobaczyć ostateczne wyniki i swoją ostateczną pozycję na tablicy wyników. Wybierz zakładkę wyzwań, aby zobaczyć wszystkie wyzwania czekające na Twoją odpowiedź, a także wszelkie Giant Slayers, w których mogłeś wziąć udział. Przewijając w dół, zobaczysz, które wyzwania wygrałeś, a które przegrałeś.
Antstream i Amiga. Duet idealny. I tu dochodzimy do wątku, który mnie najbardziej kręci. Amiga na Antstreamie? Na platformie znajdziesz dziesiątki kultowych tytułów z tej maszyny. Od Super Frog, Alien Breed, Speedball 2, po Chaos Engine czy Zool. Ale również tytuły, których ja nawet nie znałem. Wszystko działa płynnie, a jeśli grasz na Xboxie Series X, to czujesz, jakbyś miał w salonie potężną Amigę z kartą turbo, tylko bez dyskietek i kabelków. Dla mnie to coś więcej niż zabawa. To podróż w czasie. I choć nic nie zastąpi dźwięku stacji dyskietek i zapachu starego plastiku, to trzeba przyznać, Antstream zrobił coś, co kiedyś wydawało się absolutnie niemożliwe. Połączył stare z nowym i w naprawdę elegancki sposób. Subskrypcja, czyli jak to działa. Nie ma tu żadnych mikropłatności. Wykupujesz roczny dostęp albo pakiet lifetime i grasz do woli. Ceny różnią się od platformy i tu dochodzimy do ciekawego wniosku. Byłem w szoku, bo swoje lifetime kupowałem za niecałe 350 zł, a dzisiaj zobaczcie sami. Masakra, jak to poszło do góry. Ponad 500. Czy warto, czy nie? Moim zdaniem warto, no bo jednak dostajemy dostęp do naprawdę bogatej biblioteki gier, która tak jak na Netflixie zmienia się wraz ze sobą.
Okej, dzisiaj pewnie troszkę bym się nad tym zastanowił, ale te niecałe 3,5 stówy, które płaciłem 2 lata temu, były jak najbardziej optymalne. Dzisiaj no troszkę się podrapmy po głowie i zastanówmy. Ale jest to naprawdę bardzo fajne wejście w retro klimat.
No tak, Remigiuszu, jak zwykle film rzetelny i klasowy i pod względem technicznym do niczego nie mogę się przyczepić. Natomiast jeśli chodzi o samo sedno i samą merytorykę, niestety nie przekonałeś mnie do jakby subskrypcji tej platformy. Uważam, że 5 stów... Ja widzę tutaj oczywiście pewne atuty, bo jeśli ktoś, tak jak ty nawet, nie znałeś pewnych gier i dzięki tej platformie poznałeś, tak jak Immortal, o którym mówiliśmy dosłownie chwilę przed nagraniem, to jest jakiś plus. Jest plus, że można sobie pograć po sieci w gry, w które domyślnie po sieci jakby nie były przeznaczone i to jest jakiś plus, za który pewnie gdyby subskrypcja kosztowała, nie wiem, 150 zł, to bym się zastanowił. Ten plus z tymi wynikami online, ok, aczkolwiek ja jestem gdzieś tam w światowych rankingach, zwłaszcza jeśli chodzi o gry amigowe, a zwłaszcza jeśli chodzi o gry na Amiga OS 4, powiedzmy, gdzie ta sprzedaż tych gier to jest kilkaset sztuk, więc ja bywam w pierwszych dziesiątkach na świecie w rankingach tu i ówdzie, więc też to nie jest coś, co by połechtało moje ego na tyle mocno, żebym te 5 stów wyłożył, więc no rozumiem argumenty, rozumiem, że są na to klienci, ale osobiście dla mnie trochę za drogo i za mało atrakcji, żebym się do tego przekonał, no ale ty subskrybujesz, więc teraz <laughs> popraw mnie tutaj. <laughs>
Znaczy dobra, pełna zgoda, jasne, zgadzam się w zasadzie z wszystkim, co tutaj powiedziałeś, ale biorąc pod uwagę, że ja to kupiłem ponad 2 lata temu, to to kosztowało niecałe 3,5 stówy za ten lifetime. No i te 3,5 stówy było do łyknięcia wtedy, tym bardziej, że wiesz, ja w tym materiale skupiłem się czysto na Amidze. Wiesz, jakby zupełnie zarzuciłem NES-a, SNES-a, Segę.
No właśnie, bo przepraszam, że ci wchodzę w słowo, ale czy to jest 5 stów za wszystko, czy tylko za Amigę?
Nie, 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 za wszystko. Za wszystko.
Aha, no to też jest inaczej.
Masz całe retro. I o ile bym jeszcze mógł na to trochę popsioczyć 2 lata temu, bo pierwszą grą oczywiście, no nie czarujmy się, którą Remik odpalił na tym Alien Breed 3D i byłem zawiedziony te 2 lata temu, bo to chodziło tak jak na A1200 z Fastem, No i takie, kurczę, i tak mimo, że mam dobry bardzo internet, czułem lagi, taki input lag.
Alien Breed. <laughs>
Mówię, no nie, ale to dziadostwo. Ale teraz, nagrywając ten materiał po czasie, bo ja tak, wiesz, kupiłem i zapomniałem. <laughs> I teraz, wiesz, odkopałem ten temat i wow, teraz świetnie to działa, naprawdę, no, szacun, nie? Że naprawdę teraz te gierki śmigają, nie czuję żadnego input laga, widać, że tam poprawili serwery czy coś.
No wiesz, też jest jakiś plus, że z tego, co tam prezentowałeś, to to działa nawet, nie wiem, na telewizorach Samsung z Androidem, czy na takich dziwnych urządzeniach, więc okej.
Dokładnie.
To jest
Ale dodam jeszcze jedną rzecz, że bo ja rozumiem, że tacy goście jak my, no to tam dla nas nie ma problemu, nie wiem, z ściągnięciem emulatora, wgraniem ROMów, etc., etc. Ale mam kuzyna, pozdrawiam cię Andrzej, któremu to pokazałem i go ta cena 500 w ogóle nie przeraziła. Mówi, kurczę, ja nie muszę, wiesz, bo on się nie zna na tym, on, dla niego, on by chciał zapłacić i mieć.
Tak.
I to rzeczywiście robi tą robotę, bo
I tak. I tutaj powiem, że no, zamiast tego oczywiście mógłby kupić powiedzmy DA500 Mini, ale to jednak zawsze trzeba podłączyć. Tam jest tylko te 28 gier, więc trzeba też coś wiedzieć, coś umieć, jak sobie te inne gry dodać. A tu ma szeroki katalog, więc tak, dla takich ludzi jak najbardziej to jest no, produkt dla nich, tak, jak najbardziej.
tak, tym bardziej, że weźmy pod uwagę, że tutaj ta biblioteka obecnie to jest prawie 2000 gier i one tam się wymieniają, tasują.
Tylko amigowych.
Nie, amigowych było, o ile kojarzę, 181?
Wszystkich.
Tak mi się wydaje. Tam trzeba byłoby zrobić stop klatkę na filmie, bo tam jak ja wpisuję Amiga u góry, to jest pokazane, czyli ile zostało z tej całej bazy, nie?
Aha.
Ale wydaje mi się, że 181, mogę się tutaj plus minus trochę pomylić.
No to i tak jest masa, no powiedzmy sobie szczerze, kto z nas ogra 5000 gier?
No właśnie, no. No ale wiesz, tam są też takie klasyki, właśnie nie wiem dlaczego, ale Mortal Kombat na przykład, jedynka, dwójka, trójka arcade'owy był, teraz go już nie ma, więc pewnie się tam coś z licencjami nie dogadali. No ale wiesz, te gry to jest jak Netflix, to się zmienia, nie?
Albo wiesz, no właśnie chciałem to powiedzieć, że pewnie to jest jak na Netflixie czy tam jakimś innym HBO Maxie, że chwilę masz licencję na to, potem inna platforma bierze licencję na to, a ty dostajesz licencję na coś innego, nie?
Dodam jeszcze od siebie, co mnie skłoniło tak naprawdę do nagrania tego materiału, bo to tak było szukanie Amigi na siłę, to biorę to na klatę, jasne. Ale zapytałem najpierw jednego kuzyna gdzieś tam na imprezie, mówię, kojarzysz coś takiego jak Antstream? Nie. Później zapytałem kumpla innego, też takiego raczej gamingowego nerda.
Mówię, kojarzysz Antstream? Nie. Mówię, kurczę, ty, nikt tego nie kojarzy, to trzeba o tym zrobić materiał, bo rzeczywiście, bo nie wiem, czy ty kojarzyłeś w ogóle tą platformę?
Nie, nie, no ja, jak ci już mówiłem wczoraj, bo też rozmawialiśmy na temat tego odcinka, no to kojarzę materiał Radzika o jakiejś platformie też, gdzie mogłeś grać w amigowe gry po sieci, podobnej do tej, ale to nie było dokładnie to samo, nie?
Tak, bo tam było stricte amigowe, pamiętam. Mhm.
A jeszcze zapytam, bo też tak kojarzy mi się, dlaczego ludzie mogą nie kojarzyć, nie? Bo jeśli ktoś gdzieś trafi i zobaczy od razu taką cenę, no to może się przestraszyć, ale jest pytanie, czy jest jakiś okres próbny, na przykład na 30 dni, czy chociaż na 7 dni, gdzie byś mógł to potestować za darmo, czy nie ma tego?
A, no to tu właśnie, to powiem więcej. Tak naprawdę, jeżeli jesteś dobrym graczem, to możesz to mieć za darmo.
O!
Bo tam zdobywasz taką wirtualną walutę za wyniki.
<laughs>
I tą walutę możesz wymieniać na kolejne dni testowania platformy. Więc teoretycznie, gdybyś się zawziął i tam w tych rankingach brał udział, bo to jest wszystko za free, to masz dostęp do ten.
O!
Tam nawet chyba widać na moim filmie, jak ja się loguję, że dostałem znowu jakieś tam 5000 monet za coś tam, bo się znowu zalogowałem, jakieś takie pierdoły. Ale generalnie, gdybyś się uparł, a potrafiłbyś w coś zagrać, nie wiem, czy w Pacmana, czy tak dalej, pobić jakiś rekord, zarobiłbyś tą wirtualną walutę, którą mógłbyś wymienić na abonament. Tak, jest taka opcja.
Powiedzmy, <laughs> a propos tych właśnie wyników ogólnopolskich, to gdzieś wiem, że Mejman na PPA prowadził rankingi w pinballach, to tam w kilku miejscach jestem jeszcze w top 5 w Polsce, więc myślę, że jeśli tam są pinballe, to może by się coś udało zarobić.
Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale jak przewijam te amigowe gry, to jest Slam Tilt w 5 wersjach. I czym one się różnią, nie wiem. Ja z początku myślałem, że tam może jest jakaś wersja CD32 albo coś. Nie wiem, czym one się różnią. Jest 5 Slam Tiltów.
A może po prostu każdy stół jest osobno, ale to i tak byłyby 4, <laughs> nie?
Stół osobno chyba, no. No, a może ja teraz przekręciłem, być może to były 4, ale to trzeba luknąć właśnie w ten film.
No. Okej. No dobra, nie wiem, no myślę, że temat jest na tyle krótki i zwięzły, że chyba wyczerpaliśmy komentarz, chyba że jeszcze chcesz coś dodać.
Tak. Nie. No, generalnie polecam, ale też czy jak ktoś by był zainteresowany, to tam często są promocje tej aplikacji, bo te 500 to jest taka twarda cena na dzisiaj, ale no, sam byłem w szoku, bo ja pamiętam, że na pewno poniżej 350 zł dawałem za lifetime'a. Więc byłem w szoku.
Dobra. Także musimy kończyć, bo zazwyczaj nie zdradzamy tego, ale ja tym razem zdradzę na zachętę, że dosłownie za 15 minut wbija do nas nie kto inny jak słynny Archon i będzie z nim wywiad w kolejnym odcinku. Także dziękujemy za dzisiejszy odcinek, a my już szykujemy dla Was odcinek, który pojawi się pewnie za tydzień. Trzymajcie się, hej!
Hejka.